Halo.
Ty!
Witamy!
Press Z to impact close.
Co? <laughs> Please describe your role in a team dynamic. Ruchacz. Dobra, lądujemy. <laughs> Poczekaj, a tu nie ma jakiś kurwa, że masz krótkofalówki czy coś?
What the fuck, amigo?
<laughs> Są czy nie? Nie opuszczaj mnie, kurwa. <laughs> Gdzie to jest?
Wow,
O kurwa, jaki dźwięk ty! Enter.
O, oj.
O, jakie dźwięki tu są, kurwa. Ej.
Śruba.
<laughs> Jaka wielka! Ona jest wielkości twojej głowy, kurwa. Nie no, to wychodzimy, musimy chyba iść do środka. Gdzie ty jesteś? Franek? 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 Franiula! Franek! Zgubiłem się. Halo? Kurwo ojebana, nie? <laughs> Idziesz pierwszy tu. <laughs> Cicho. Ja nie wiem, czy ty... Ja nie... <laughs> Gdzie jest godzina?
O, klucz. Klucz.
Co?
Parkour?
No jak zdechniesz, to nie wiem, co się wtedy dzieje. <laughs> Ty, botles.
Potem?
O! <laughs> Buteleczka.
Karol.
Jak...
A, kurwa, wody.
Ja popłakałem się.
Tu nic nie ma.
Z tyłu chyba coś było tu. Drzwi są. Lockę, te, masz klucz!
Idziemy.
Popłakałem. <laughs> Jakie kurwa. Ty! Franulek.
Dobra, masz piwo.
I... Franek! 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 Umieram, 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 umieram! Mój koniec, to jest mój koniec, to jest mój koniec, ja nie mam, nie mam, nie mam. Umieram, umieram, nie mam gdzie uciec.
Ja jestem na klatce schodowej pod motorem.
Jezus, moja głowa. Gdzie jest piwo?
On tu jest na suficie.
Och. <laughs> Tylko piwo wezmę.
Ja to piwo. <laughs> To starego.
<laughs> Ale co my mamy z nim zrobić?
Cicho, cicho. Tym, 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 tym.
To na pewno on?
Chodź bokiem, no.
Gdzie ty jesteś? <laughs> To na pewno on jest, kurwa. O kurwa, ty. O, to ty <laughs> jesteś,
Zobacz to.
Gdzie ty jesteś, kurwa? Chłop, kurwa. Piłę przyniósł. Kurwa, coś wyrwałem. Kurwa.
Co ty zrobiłeś?
Coś rozjebałem. <clears throat> On tu był przecież. Kurwa, nie mogę! Franek. Franek, to jest kurwa pewne.
Dobra,
Wyjebane mam.
Umarłeś?
Zdechłem, zdechłem w chuj. Kurwa, jak on to do ryja przy...
Ja pierdolę, ty.
<laughs> No, jest kurwa grubo.
A ja nic nie widzę na tym.
Ląduję, panowie. Ten debil tu wejdzie? Dobra, sorry.
Ty, ale echo.
<laughs> To my nie idziemy z tym teraz na statek i tego nie sprzedajemy? To tak nie działa przypadkiem? A gdzie jest Franek?
Nie żyję.
Franek!
Wow. Co się stało?
Zgadnij, gdzie jest nasz kolega. W tej dziurze Popłakałem się, kurwa, to tak śmiesznie było słychać, kurwa. Dobra, wypierdalamy stąd, panowie.
Mama.
<laughs> To wy? Yo, chciałbyś gierkę? To zobacz. Tu mamy cenę City Skylines 2 na Steamie, a tu mamy na Instantgaming. Tak, właśnie to jest to! Na Instantgaming macie tańsze gry z mojego linku. Musicie kupić z mojego linku i wtedy ja też czego to jest dostaję, więc fajnie by było, jakbyś kupił jakąś gierkę z mojego linku. Tam dostaniesz super taniusie gry, które ja coś dostaję, ty coś dostajesz, on coś... Wszyscy. Także mam nadzieję, że kupisz sobie jakąś fajną giereczkę i powiesz: dzięki Skiba, mam super grę. Także zapraszam do linku w opisie, kliknij, kupuj i graj. Chyba że tej temy gdzieś się też odbiera. Tak jak samo jak... Ty, jest coś, ty, panowie! Co to kurwa jest?
Nuta. A na ziemi są te.
A to walkie-talkie!
To biorę. Dobra.
Kurwa, co ja kupiłem? Ja kupiłem walkie-talkie! <laughs> Mam walkie-talkie bez flashlighta, jestem pierdolnięty.
Co to za nuta, ale...
Nie wiem. Co to za backrooms? Panowie! <laughs>
Ty mam...
Krzywe nogi jak sram. <laughs> Co to kurwa?
Gdzie wy jesteście?
Saper! Gdzie ty jesteś?
Ja, no to.
Tego.
Kurwo! Coś tu jest.
Co? Co?
Coś tam obudził, ty.
Tu coś...
Kurwa. Daj latarkę, puść!
Czekaj.
Daj mi latarkę! <laughs>
Czekaj.
Gościu na niego trąbi.
Czekaj.
Ej, locket jest! O, kurwa, tam coś można zobaczyć! Musimy tam klucz znaleźć, bo tam jest locket, nie? Przy tym...
A ja mam.
No to chodź tam!
Ty, tu jest serwerownia jakaś.
No ale z poprzednim... Ale to on to nas zabije.
To puść to, daj ten klucz, ja tam pójdę.
Czemu on to otworzył?
Tam nic nie ma?
Nie otworzyłem tego, ale ten potwór zaczął wychodzić z tych drzwi ogólnie. <laughs> Dobra, gramy w Lola? O kur...
Dobra.
to jest ten pan... Co to? Co jest? Co jest, kurwa? <laughs> Umarłem! Ale jak mnie coś ostrzeliło!
I'm afraid.
Co to kurwa? Ten tam wchodzi bez...
Gdzie za twoim Gdzie ty jesteś, Franek? A, tutaj.
<laughs>
<laughs>
Oj.
A i straciliśmy latarki tylko.
To chyba tak po kolei jest.
Straciliśmy całą kasę, mamy 4 dolarki.
<clears throat> Nowy saving.
Nowy?
No, bo tutaj jesteśmy.
No ja tak myślałem, nie? Yo, yo.
Dawaj mnie latarkę.
Dobra, idziemy, nie? Ja już tu wchodzę, wyjebane mam was. Panowie! Jest tak zwana kurwa chujnia. On się zgubił.
O kurwa, tu jest mobek.
Co to kurwa jest? <laughs> Widziałeś, jak on wyglądał?
Nie wiem, czy powinniśmy tam wchodzić.
Cicho. Co to jest?
A nie da się tak wchodzić?
Co to kurwa było za mina, ty?
Co się dzieje?
Straciliśmy naszego! <laughs> Jak jebło,
A czemu?
Idź tam, idź tam, no. Trzeba tam wejść.
Wodu!
<laughs> Jego ciało tu leży. Ty latarkę zostawił. Czemu tu jest ciało nagle?
Dobra, biorę go.
Ty pierdol! <laughs> Ty go wziąłeś! Dobra, chodźmy na statek teraz. Myśmy chyba daleko nie szli stąd, kurwa. Pierwszy raz wyszliśmy z tego cało, nie?
No nie wszyscy.
Prawie, <laughs> prawie.
W połowie.
Nie wszyscy, no.
Dobra, mamy Dominika.
No, nie mamy go w sumie. <laughs> Jak ty się skibujesz?
Co tutaj?
No, lądujemy. I sprzedajemy te gówna. To tu będzie, pa. Wsadź tu coś. Sell item, masz. Nie, nie! Poczekaj! Flashlight mój! Nie! Nie mogę wziąć!
Chyba się nie dało już po.
Odkupujesz. Odkupujesz. O co? Franek! Ty latarkę zostawił, dobra. <laughs> Franek! Ty kliknąłeś to?
Nie, ja nie kliknąłem.
Ktoś to kliknął. <laughs> Panowie! Nie no, nie wiem.
To po prostu chyba taki dźwięk był.
Usłyszałem taki pip. No, nie kliknąłem tego!
Ty, ale ja tego nie kliknąłem, nie było dźwięku.
<laughs> Ja też nie!
To jest ta sama mapa, czy inna?
Musimy czekać na ten.
Inna, inna, kompletnie. Co ty kupiłeś tutaj? Walkie-talkie. Tylko to? Gdzie shovel? A tu. I po co ci to?
Halo?
Ała!
<laughs> Walkie-talkie tu jest jeszcze.
Halo? Ty nie działa walkie-talkie. Mam wejście, mam wejście!
No a gdzie wy jesteście?
Panowie, umieram.
Halo?
<laughs> Dobra, nic nie mówię im.
Gdzie jesteście?
Nie wiem.
Ej, chodźcie spawn. Kurwa, one przy statku wędrują.
A ty masz łopatę, bije.
Ja jej nie mam.
<laughs> A gdzie jest?
No nie wiem, Skiba jej nie ma? Ale w ogóle Skiba żyje, czy co? Gdzie jest Skiba?
Gdzie jest Kiwa?
No właśnie nie wiem.
Ja nie żyję, odlatujcie sobie, śmieję się z was, kur... Ostatnie co powiedziałem do walkie-talkie, to panowie, umieram.
Ty, a...
A przypierdol w te pszczoły do nią. Jebnij.
To są...
<laughs> Ej no, mogliśmy się tu kurwa nie pchać. Dobra, spierdolę na tą, tak?
Ja bym z tej gry generalnie, na razie.
No dobra, to wypierdalam. Jest! Co to było? Kurwa, nie mogę! Jezus Maria!